Hej, tu Aitra. Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w trzecim odcinku Drapaczy chmur. Dzisiaj naszym głównym celem jest awansowanie wieżowców inwestorów do poziomu drugiego. Zanim jednak to zrobię, najpierw awansuję sobie pozostałe tutaj domki inwestorów w tej części do wieżowców poziomu pierwszego. Będziemy potrzebowali dużo wieżowców w przyszłości, a troszeczkę czasu trwa, zanim nowi mieszkańcy się powprowadzają, więc już zróbmy sobie przygotowania pod przyszłość. Pięknie. Cały blok jest awansowany i teraz awansuję te tutaj wieżowce pierwszego poziomu do wieżowców poziomu drugiego.
Up to you how
Inwestor podziwia Twoje szybkie postępy.
just make high.
Pojawił nam się jakiś list. Zobaczmy, co Doni o nim powie.
This note on my way back from
Doni pokazuje Ci dziwaczny list z ostrzeżeniem, jaki otrzymał.
Thrattle Ball.
Dony nie wydaje się zbytnio przejęty.
Cardiologist.
Zobaczmy, co jest w tym liście w takim razie. Strzeż się!
On this.
Pycha kroczy przed zniszczeniem, a duch pyszny poprzedza upadek. Księga Przysłów 16, 18-19. Szanowny panie Bader, proszę wybaczyć dramatyzm obrazu i cytatu, ale czuję się zmuszony ostrzec pana ze względu na pański brak zainteresowania bezpieczeństwem i higieną pracy pańskich pracowników na placu budowy. Co więcej, mam powody sądzić, że nagina pan ważne przepisy budowlane w celu szybszego ukończenia prac. Proszę zacząć wykazywać większą odpowiedzialność. Z poważaniem, zaniepokojony obywatel. I co, i Dony nie jest za bardzo tym przejęty? Skupmy się na naszych wieżowcach nowych. Mamy wieżowiec poziomu drugiego i teraz zobaczcie, pojawiła się nowa potrzeba ciastka. Jednak ta potrzeba jest jeszcze zablokowana. Aby ona się odblokowała, musimy mieć 15 wieżowców drugiego poziomu. I za chwilkę awansujemy kolejne. Najpierw jednak porównajmy, co dalej. Tutaj mamy informację, że jest to wieżowiec drugiego poziomu. I zobaczcie, maksymalnie mogę mieć już 100 mieszkańców, gdzie w wieżowcu pierwszego poziomu było ich 75. Więc widzimy, że mamy 25 mieszkańców więcej możliwych. Teraz zobaczcie na punkty wpływu. Tutaj mamy plus 5, a tutaj mamy plus 4. Wobec tego dostajemy jeszcze kolejne punkty wpływu. Więc bardzo fajnie.
No i tutaj oprócz tych ciastek widzimy również gumę do żucia i ta potrzeba zaspokoiła się już, ponieważ gumę do żucia wyprodukowaliśmy ostatnim razem, ponieważ w wieżowcu inżynierów poziomu drugiego tej gumy do żucia potrzebowali. Ok, żeby odblokować ciastka, potrzebujemy kolejny blok awansować. Pięknie. Teraz mam 20 wieżowców poziomu drugiego i widzimy, że potrzeba w ciastka jest już odblokowana. Kiedy ją zaspokoimy, to będziemy mieli 15 inwestorów więcej oraz 110 monet więcej. No i pięknie. Zobaczmy zatem, jak wygląda łańcuch produkcyjny ciastek. Potrzebujemy łój. Łój akurat tutaj produkuję. Potrzebuję mąkę. Mąkę też tutaj produkuję. I potrzebuję cytrusy. A cytrusy już sprowadzam z Nowego Świata. Na potrzeby turystów te cytrusy sprowadzałam, więc już je mam. Zatem te wszystkie trzy rzeczy mam. I teraz potrzebuję po prostu multifabrykę, która będzie ustawiona na ciastka. No to wybudujmy takie multifabryki dwie. Pięknie. Multifabryki są wybudowane i zaraz powinna ruszyć produkcja. I widzimy, produkcja wystartowała. I zaraz pierwsze ciastka powinny być zawożone do magazynu. Pięknie. Tutaj w magazynie tych ciastek teraz nie widzę, bo od razu są pewnie już wchłaniane tutaj przez mieszkańców. Tak widzimy, ta potrzeba powolutku się zaspokaja. Poczekajmy, aż będzie zaspokojona w pełni. W międzyczasie widzę, że robotników mi troszkę brakuje, zatem wyrównam ich, aby tutaj nie było to na minusie. I super. I widzimy, że potrzeba w ciastka jest już w pełni zaspokojona. I tak naprawdę te wieżowce są już gotowe, żeby je awansować do poziomu trzeciego. Ciasteczka się powoli produkują. Mamy ich w tym momencie 36. Poczekam, aż ich będzie tak ze 100, zanim pomyślę, co w ogóle robić dalej, bo chcę mieć ich malutki zapas. No i tak samo poobserwuję sobie, jak z tymi gumami, bo teraz tych wieżowców mam dużo więcej, a w jednym kursie statku przywożę tylko 100 gum. Więc sobie popatrzę, czy wszystko tu jest ok. Teraz widzimy, że statek z gumami dopiero co chyba odpłynął. Zobaczmy sobie.
Tak. Czyli teraz te gumy zostały przywiezione. Mam ich 292. No to poczekamy, aż ten statek tutaj wróci i zobaczymy, ile gum zostanie zużytych w tym czasie. No i w międzyczasie wyprodukuje mi się więcej ciasteczek, więc bardzo fajnie. Widzimy, statek z gumami dopływa i mamy gum 286, a było 292. Czyli zobaczcie, mniej niż 10 gum zostało zużytych. Więc spokojnie mam zapas na kolejne wieżowce. No i w międzyczasie widzimy, że mam ponad 180 ciasteczek. Więc super. Widzimy, że tutaj mamy podwójną strzałkę zieloną do góry. Oznacza to, że te dwie fabryki ciasteczek naprawdę produkują tych ciasteczek dużo, a ich konsumpcja jest również dosyć wolna, więc również mam spory zapas na kolejne wieżowce. No i pięknie. To jest wszystko, co chciałam Wam dzisiaj pokazać. Następnym razem awansujemy wieżowiec inwestorów do poziomu trzeciego. Jeśli Wam się podobało, dajcie kciuka w górę, zasubskrybujcie mój kanał. Jeśli macie jakieś uwagi, pytania, komentarze, to zostawiajcie je proszę w komentarzu pod tym materiałem. A tak życzę Wam już miłego dnia, przyjemnej gry z Anno i do usłyszenia następnym razem. Trzymajcie się, cześć!